Halo, witam, ja jestem Marcisław, wy jesteście wy, a to jest Kate, która jest poszukiwana przez prawo. W sumie nie jest poszukiwana, bo została dopiero co pojmana, ale się uwolniła, więc możemy wyjść. Jesteśmy na Syberii, tutaj, tu jak to mówią, ręka władz nie sięga. Dzień dobry, panie władzu. Oto dokument potwierdzający możliwość wejścia do miasta.
Panno Walker! Nie, stop! Mam nakaz aresztowania Walker. Łapać ją!
Jeżeli on nie ma wstępu do miasta, to to jest dziwne.
Przepustka! Oddaj mi ją! Natychmiast, słyszysz?
Jest sprawy pierwsza, nieźle. Pomyśleli o tym, jakby to zrobić mądrze. Ale druga... Co? Dwóch kurdupli napadło gościa przed panem policjantem i tyle. O Jezu, jak tu pusto. <clears throat> Tam jakieś bataty leżą? Co to jest? A, nie podejdę. Chyba, nie mam pojęcia, jak ta gra działa. Podejdę. Zrezygnowanie z pojedynczych ekranów to był strasznie głupi pomysł. Okej, szukamy nogi. Gdzie tu jest sprzedawca? Jezu, ale się będę błąkał po tej okolicy. E? Ale tu nic nie ma, tylko ładny ekran. Asety do miniaturki.
Dobra, tutaj nie ma po co włazić i actually ja sobie to zescreenuję. Tu nie ma nic. To jest tylko długa droga na molo. Gdzie on jest ten... Co się dzieje? E? W ścianę wbiegła. O, coś się dzieje.
Czy wszystko w porządku? Jeszcze chwila i byłby pan mokry. Słucham?
Zwą mnie kapitan Obo! Obo! Dumny komandor do dumnego kryształu. Żaden tam, proszę pan.
Miło mi, kapitanie. Jestem Kate Walker.
Nosi czapkę.
Szukam warsztatu zegarmistrza Steinera.
Jak miałbym wpaść do tej wody, wolałbym trafić do piekła. Lepiej trzymać się od niej z daleka, jasne, nie? Ten drań tam na mnie czeka.
Nie wiem, o kim pan mówi.
Potwór z jeziora czyha na nas wszystkich, panienko.
Co?
Przyjdzie czas na każdego z nas. By dokończyć dzieła, trzeba wrócić do walki.
O nie, on gada jak twój stary pijany.
Bowiem trzeba zawsze zachowywać czujność. Zawsze.
Ej, on na serio gada jak twój stary pijany.
Płynnie przechodząc między pijackim bełkotem. W sumie nic mi nie powiedział. Czy to maluszek? Nie. To golfik. The fuck. No, naprzemiennie gada pijackim bełkotem i wiejskimi dziadowskimi porzekadełkami. Jest ciężkie do uchwycenia. Trzeba być stary i głupi. Inaczej się tego nie osiągnie. To jest jakiś szyld, ale... O kurczę.
Tawerna.
No nareszcie. Zniknęły oznaczenia.
Ktoś ukradł zeszłej nocy 3 kury.
Oj, oj.
Przepraszam najmocniej.
Tak.
Szukam warsztatu Simona Steinera.
Simon Steiner to mój dziadek. Jestem Sara. Sara Steiner.
A znam.
Miło cię poznać, Saro. Jestem Kate Walker. Wskażesz mi drogę do warsztatu twojego dziadka?
Oczywiście. Warsztat mieści się na końcu alejki, po lewej od głównej drogi. Łatwo trafić. Dlaczego go poszukujesz? Dziadek ma już swoje lata.
Podróżuję wraz z karawaną Jukoli.
Co to miało znaczyć?
Podobno twój dziadek miał wykonać mechaniczną protezę dla Kerka, ich przewodnika, który uległ wypadkowi. Bez swojej nowej nogi Kerk nie będzie w stanie udać się w wielką wędrówkę z plemieniem, a Jukole nie dadzą rady bez przewodnika.
Podróżujesz z Jukolami? Mój Boże, ale ci zazdroszczę. W dzieciństwie dziadek opowiadał mi o ich przygodach, tajemnicach i magii.
Szymon.
Jesteś chyba bardzo blisko ze swym dziadkiem.
Bardzo. Rzecz jasna bywa zrzędliwy. Zwłaszcza w ostatnich latach, ale jest naprawdę kochany i bardzo utalentowany. Z kilku zębatek i sprężyn potrafi stworzyć niewiarygodny wynalazek. Jego dzieła zdają się niemal tętnić życiem.
Dokładnie wiem, co masz na myśli. Też kiedyś znałam kogoś takiego.
Chciałem to powiedzieć.
Problem w tym, że odkąd zachorował, interes podupadł.
To trochę głupiej,
Podejrzewam, że gdybym nie otrzymała pracy jako kelnerka, pewnie musielibyśmy zamknąć warsztat.
ale to. Jukole?
Wydajesz się lubić Jukoli, prawda? To dosyć niespotykane w Walsemborze.
To prawda, że w sprawie Jukoli ludzie zachowują się głupio. Obwiniają nomadów za wszystkie problemy miasta, odkąd ci tutaj utknęli.
Ale ty nie, prawda?
Ależ skąd? Dziadek opowiadał mi, że był świadkiem 3 czy 4 wielkich migracji strusi. Zawsze darzył Jukoli ogromnym szacunkiem. Dzięki niemu też zaczęłam ich podziwiać.
Czy podoba ci się w Walsemborze?
Nie.
O, niewiele mogę powiedzieć o mieście. Cały czas spędzam w pracy lub opiekuję się dziadkiem.
Czy nikt inny nie mógłby się nim zająć?
Raczej nas na to nie stać. A poza tym tak właśnie wolę. Dziadek to moja jedyna rodzina.
Dziękuję za pomoc.
Zajrzę do dziadka w czasie następnej przerwy. Spotkajmy się tam.
Tak, mam nadzieję. Do zobaczenia.
Co ta Kate próbowała uskutecznić? Mieszkasz z dziadkiem, a nie możesz go wywieźć do domu starców czy coś? Dlaczego w tej serii prawie nikogo nie da się lubić? Co to znaczy na końcu alejki? Której alejki? Tej alejki? Jest jakiś szyld. Widzę chyba Steiner. Jest.
Steiner!
Rzeczywiście. Bot otwierający drzwi jak w Valladolide.
Dzień dobry. Szukam pana Steinera.
Chyba go nie ma.
Ta?
Przepraszam, że panu przeszkadzam. Nazywam się Kate Walker. Przyszłam odebrać protezę dla Kerka, duchowego przywódcy Jukoli.
No i cóż, panienko Walker. Doktor Olga Jefimowa powiadomiła mnie, że młody człowiek nie jest jeszcze gotowy na operację, a więc...
Panie Steiner, wszystko w porządku?
To jest niemożliwe. Naszyjnik, który ma pani na sobie. Byłbym wdzięczny, gdyby powierzyła mi go pani na moment. Proszę, panno Walker.
Uważaj, bo jeszcze ukradnie.
Mein Gott! Całkowicie działające serce automatu XZ2000. Doskonała giętkość sprężyn. Wyważone wahadło, drobne mechaniczne pompy. Wszystkie elementy w doskonałym stanie. Donnerwetter! Gdzie go pani ukradła, panno Walker?
Chcesz się bić?
Nie ukradłam tego. To pamiątka. Jedyne, co mam po Oskarze, drogim przyjacielu.
Ach, zo! Ja bardzo dobrze znam takie niezwykle precyzyjne mechanizmy. Diabelska precyzja. Niezwykłe, niepowtarzalne wykonanie. To był automat Voralberga, droga panno Walker.
Tak.
Nieprawda.
W rzeczy samej jest to dzieło Hansa Voralberga. Dobrze go pan znał?
O ja. Mieszkał tu nawet kilka lat. Długo razem pracowaliśmy. Nauczył mnie tak wielu rzeczy, wie pani. To chyba jasne, że opowiadanie mi bajeczek mija się z celem. I obawiam się, że nie mogę pozwolić pani stąd odejść, dopóki nie poznam całej prawdy o pochodzeniu tego obiektu.
Po kolei.
Panie Steiner, Oskar był wyjątkowym automatem. Okazywał niemal ludzkie emocje. Niestety już go z nami nie ma. To jasne, że nie umarł. Ten, kto nigdy nie żył, nie może umrzeć. Został zdemontowany. Tak musiało być. Tylko to serce po nim zostało. Serce z metalu.
To coś więcej niż tylko serce. To coś w rodzaju mechanicznego dysku twardego. Komputer pełny sprężyn, kół i zębatek, ale...
Panie Steiner, co panu jest?
No tylko zawał.
Moje serce. Muszę zażyć lekarstwa. Szybko!
Tylko spokojnie. Za moment przyniosę panu leki.
Czy nie byłoby dobrze, jakby coś takiego trzymał przy sobie? Ja swoje trzymam przy sobie. Gro? Mogę myszkę? Nie, nie mogę. O, wróciła. Gdzie on trzyma te leki?
Cudownie!
Wow!
Wycinek gazety.
To proteza Kerka.
Noga.
Nie wygląda, jakby była gotowa.
To szkoda. Gdzie ja znajdę te leki? Pusty kubek.
To mu prędzej zaszkodzi niż pomoże. Nie ma leków.
Recepta. Steinbacha.
Nic z tego. Nic, co by pomogło. To bez sensu. Nie ma leków.
Jak to bez sensu? Przecież nie jest zamknięty.
To mu prędzej zaszkodzi niż pomoże.
Co do... Gdzie ty masz leki, stary kutwo?
Moje serce potrzebuje moich lekarstw. Szybko!
Gdzie ja je znajdę?
Proszę się czuć jak w domu. <coughs> Jestem tutaj tylko właścicielem.
To powiedz, gdzie masz leki, ciulu.
Pusta. Nigdzie nie widzę leków.
Więc pani <coughs> zostawi mnie przeznaczeniu.
Tak jak ty chciałeś mnie zostawić. Gdzie są leki tego ciołka?
Nie ma leków. To bez sensu. Nic, co by pomogło. To mu prędzej zaszkodzi niż pomoże.
Chyba że mam przeczytać receptę. Ale po co?
Doktor Zamietin, lekarz, Tunguska Akademia Medyczna, specjalista akredytowany przez Instytut Medycyny Pracy i Zdrowia Publicznego. 8 marca. Dwie fiolki spironoleron. Trzy opakowania lasilaktydy. Zalecenia kapsułki zażywać raz dziennie, najlepiej w porze podwieczorku. To zarąbiście. Ale nikt nie pytał. Gdzie to łajno jest? Czy to już jest moment, że ruszam?
Pusta. Nigdzie nie widzę leków.
Ta, to chyba jest moment, żeby ruszyć po solucję jakąś. Kurna. O, o, o! Albo nie. W porze kolacji, tak? A kiedy to kurna jest pora kolacji? Każdy zegar ma inną godzinę, więc to mi nie pomaga. <clears throat> Chyba że ten mi pomaga. Jest za 5 trzecia. To nie jest pora podwieczorku. Może ten? Nastawił się sam? Zmieniła się minuta. Nie, po prostu gra gubi mnie. Hej, jeżeli dobrze rozumiem, to gra mnie po prostu oszukuje. Mogę odzyskać myszkę, dziękuję. O.
Odręczna kobieca notatka. Dziadku, proszę pamiętaj, żeby zażyć swoje leki 3 godziny przed kolacją.
Czyli...
Odręczna kobieca notatka. Dziadku, proszę pamiętaj, żeby zażyć swoje leki 3 godziny przed kolacją.
Znaczy ja już wiem, bo sprawdziłem w internetach, która to ma być godzina, ale... Gdzie jest notatka, która mówi, o której on je kolację? Ja dzisiaj zmarnowałem 2 godziny grając w Kingdom Come Deliverance. Jestem bliski załamaniu nerwowemu. Dobra, nie znajdę tego. Okej, kolację je o 20. I znowu się zepsuło. Oddawaj mi myszkę. Kolacja je o 20, czy 1, 2, 3 godziny wcześniej. Byłoby cool, gdyby te...
Gdyby ten zegar chodził, wtedy ten leki mógłby zażywać. A także zegar nie chodzi, no to zdechnie prędzej czy później. Na szczęście mnie tu wtedy nie będzie. Masz swoje leki i spadaj.
Lekarstwo Steinera. Muszę mu je podać jak najszybciej.
Ech, dziękuję za nieocenioną pomoc, droga panno Walker. Obawiam się, że chyba pochopnie panią osądziłem.
Nie ma za co, panie Steiner. Proszę mi opowiedzieć o protezie.
Jest za co.
Muszę ją jak najszybciej zanieść do Kerka, o ile pozwoli mi pan ją zabrać.
Ja. Muszę tylko nanieść kilka drobnych poprawek. W grę wchodzą niezwykle precyzyjne mechanizmy.
Długo to potrwa? Przepraszam, że pana pośpieszam, ale muszę jeszcze pomóc Jukolom. Trzeba znaleźć sposób, aby przeprawić ich i strusie przez jezioro. Bardzo się o nich martwię.
Gdy proteza będzie już całkiem gotowa, udam się do szpitala i sprowadzę do pani Kerka. Dzięki temu będzie się pani martwić tylko o pozostałych.
Zarąbiście. Dlaczego mi pan pomaga?
To miłe z pana strony, panie Steiner. Dlaczego pan to robi?
A nie byłem wcześniej dla pani nazbyt uprzejmy. Poza tym sposób traktowania Jukoli przez innych mieszkańców, tutaj, w moim mieście, obrzydza mnie. Chcę pomóc tym małym diabełkom. Nawet jeśli nie jestem do końca pewien, czy powinni przekroczyć jezioro.
Co pan ma na myśli, panie Steiner?
Kolejnym punktem podróży jest przeklęte miasto Baranur. Od czasu ostatniej migracji wielkich strusi zamieniło się w prawdziwe piekło na ziemi. Niech pani na chwilę zejdzie na dół, panno Walker. A pokażę pani, co mam na myśli.
Okej, pójdziemy na dół w kolejnym odcinku, gdyż ten jest taki k. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie lajka, jeżeli tak. I do zobaczenia w kolejnym, w którym no będziemy składać nogę. Yeah!